Cześć, witam was w kolejnym odcinku z gry Realm of the Mad God. Ostatni odcinek z tej gry pojawił się u mnie na kanale w 2016 roku. Od tego czasu co kilka miesięcy ktoś przypominał mi o tej grze. Do skutku. Z takim skutkiem, że jednak w tą grę zagrałem. Tak więc jesteśmy tutaj dzisiaj w tej gierce. O, ja tego nie odebrałem wtedy. Ja to mogłem odebrać. I co ciekawe, najprawdopodobniej mam nadal postać, którą nagrywałem w poprzednim odcinku, który <laughs> pojawił się, przypominam, w 2016 roku. Jest to ta postać i nie grałem nią od tego czasu. Teraz nawet po tej przerwie, jak wróciłem sobie pograć co jakiś czas, to nie wchodzę na nią, ponieważ jest dość rozwinięta, a jako że gry dobrze nie pamiętam, wolę pozostawić ją na razie przy życiu. Pozmieniało się troszeczkę w tej grze, ale chyba bardziej z takich kosmetycznych rzeczy, bo ogólnie cały gameplay wygląda, jak się już wejdzie do tych światów, to wszystko wygląda identycznie. Troszeczkę się interfejs tutaj pozmieniał, mamy od razu wypisane poziomy jakby rzeczy. Nie pamiętam w ogóle systemu petów, po co był i jak działał, więc no nie będę jakby z tego korzystał. W tym odcinku przynajmniej. O, wszedłem na całkowicie nowy świat. No nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Red Demon. To jest w ogóle rzeka, wyjdę z tego, pójdę na jakiś inny, gdzie będę mógł się od razu teleportować. Mam rozpoczętą tutaj postać Rogue'a, który, no muszę, nie będę oszukiwał, nie jest jakoś moją ulubioną klasą. Zaglądam sobie jeszcze do banku, jakie mam przedmioty odłożone, w razie gdybym potrzebował nową postać zrobić, żeby później się nie zastanawiać. Jestem przygotowany na Necro. I to tak solidnie. Dobra, w razie czego robię Necro. W tym odcinku spróbuję pograć tym Rogue'em, zobaczymy, co mi się uda nim porobić i czy przeżyję. Pójdę sobie do świata, który już jest dość rozwinięty, ale ile tu jest tych ludzi? 80, ojejku. Nie chcę do nowych światów, ale no dobra, może jednak wejdę do tego nowego. Tam już zaraz będzie ten i <clears throat> tak troszeczkę, żeby odcinek zacząć tak samo jak i Time opened. Aha, on się jeszcze dobrze nie zaczął. Tu nikogo nie ma, nikt nie wie, którędy przejść na środek. No nic, to cisnę, będę pierwszy. Ktoś musi zacząć tą przygodę. Może mi się tu jakiś zaraz coś tu się pojawia, to jest inny gracz, okej, on też szuka przejścia. Tu prawdopodobnie będzie jakieś takie morze małe i można je otoczyć i przejść dalej. Oho, ho, jak tu wypadają rzeczy.
Jakieś bosiki. Czy w sumie to nie mam po co tego bić, bo to mi nic nie daje, z tego względu, że mam już 20 poziom i tak naprawdę zalicza mi się tylko fame, a fame raczej idzie od tych już... To nie to. Idzie od tych mocniejszych potworów. Jednak broń krótkiego zasięgu dodatkowo z małymi obrażeniami i bez przebijania wroga, no przy takim czyszczeniu takich sfor nie jest jakoś zbytnio skuteczna. Ogólnie Rogue jest prawdopodobnie dość mało widowiskową postacią w moich rękach, ze względu na to, że jestem zawsze przyzwyczajony do dystansowych bohaterów, postaci, klas, jak zwał, tak zwał. Co to jest? O, Bard. <laughs> Jakieś nowe klasy się pojawiły. Forest Maze. Chyba nie będę na to wchodził. Choć nie jestem jakoś super, nie mam super poziomu ani przedmiotów, więc byłoby to i tak pewnie wyzwaniem. Ale chciałbym zacząć już od takiego wysokopoziomowej treści, typu szukanie potionów. <laughs> O, jest. Dobra, mam 3. Zawsze to raźniej. Coś na tamtych światach mają problem. Sporo z tej gry też pozapominałem. Jedyne co wiem to to, co było w poprzednim odcinku, bo sobie go obejrzałem prawie cały, żeby przypomnieć sobie, co ja w ogóle w tej grze robiłem i co pokazywałem. O, smoczek. Był tam smoczek na pewno, więc... <laughs> Choć smoczek mógł być jeszcze we wcześniejszym odcinku. Nie wiem, czy akurat drogą muszę iść, ale jakoś tak... O nie, znowu woda. Jak to teraz przebyć? Którędy? Na pewno trzeba się kierować do tego demona. O, drzewko. Rozwalę sobie je. Króla też podciśniemy. Aha, drzewko jak się zostawi, to ono się później regeneruje i nie można go tak zostawić. Ale ekipa mi tu przyszła. Najchętniej to bym chodził po tych już jakby dungeonach, lochach, czy jak to się tutaj to powinno nazywać, które się pojawiają od tych demonów na środku. Ale tak chyba zbytnio nigdy nie byłem w nich dobry. Jak się nic ciekawego nie wydarzy przez jakieś 15 minut, to wejdę w któryś i po prostu zaryzykuję śmierć, bo sam się nie chcę siebie zanudzić w tym odcinku.
Czyżbym ja miał być... Ojejku, one wybuchają. Pszczółka. O, mógłbym na to wejść. I to dwie mi się pojawiły. Coś z pszczółek się dostawało ciekawego. Chociaż tu by było też fajnie być pierwszym. O jest, zaczyna się. Dobra, zdążyłem. Niech mi to zniknie, chcę zobaczyć, co mi wypadło. Jejku! Wlazłem w to. Dobra, co tu jest w ogóle? Oj, tu się źle dzieje. Ui, i nie ma knitka. Jest jakiś taki mocniejszy bosik. A, tu by to... Jejku, ej, to fajnie w sumie, że tu poszedłem, bo wszystkie skrzynki, które tu znajdę, to będą jakby jeszcze nie otwarte. Ojej, coś mi życie uciekło. Czy on ich przywołuje? Tak. Dobra, co jest w skrzyneczce? Przyznam, że liczyłem na więcej. <laughs> No nic, najważniejsze, że... Ojej. Mam już tutaj te tereny ciekawsze. Tylko muszę uważać na życie, bo nie mam tych potionów za dużo, a mogłem wejść ten ul, to nazbierałbym sobie miodków, które służą jako takie alternatywne leczenie z ekwipunku. Dobra, o! To jest ciężka zbroja, więc no nie... O, jest! Są już te właściwe. A i chłop się na gotowca teleportował, no dzięki. Uhu! I zabawa na całego! Dobrze. Fame rośnie, czyli działa wszystko tak trzeba. Rozwali... Ała. O, ten ma swojego... Oj, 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 oj. Tego się boję. Tego grubego tu, bo on ma strasznie mocne obrażenia. I dużo tych pocisków, więc nie jest za łatwy. Dobra, w tą stronę nie będzie tłukł teraz chyba. No i tak też było. Ajajajajaj. Ajajajajaj.
Fuck. <laughs> Zaraz będzie zgon. Nie ma tu jakiegoś medyka? Poproszę kapłana. Ja chcę uderzyć tylko, żeby coś dostać. Ojej, ojej, ojej. Najgorzej jest przed drzewcami zwłaszcza, uciekać na boki, bo <laughs> bardzo łatwo, ojej, się wkopać w takie coś, że się przejdzie przez wszystkie pociski w serii i można się wywalić na jednym ataku tego potwora. Speed plus 7, nie wiem, czy mi to będzie lepsze od Dexterity, nie pamiętam, co daje Dexterity. Oj, ostro, ostro. Niedobry taki ogień krzyżowy. Chyciłem dwa razy bardzo głupio, nie fajnie. Wszedłbym do tego, ale kompletnie nie pamiętam, jaki to jest poziom trudności ten akurat. A wiem, że niektóre są trudniejsze od innych i nie chciałbym się w to najtrudniejsze wywalić. A ten co tak śmiesznie wygląda? O, wszedł tam, ja też idę. Raz się żyje. A co mi tam? Ojejku, ja to widziałem na tym swoim filmiku. <laughs> Hehe, ale dziwnie. Teraz do tego wchodzić. Tylko że ja tam byłem nekro, więc ja miałem zasięg. A tu mam tylko obawy. Oj, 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 oj. O. Jest, rozwaliłem go, ale nic nie wypadło. Z niego jakiś wiem, że jakiś potek z tych stałych wypadał. O. Dobrze, przeżyłem jeszcze na razie. Gdzie jest ten chłop? On wyszedł? Czy gdzieś tu walczy? Tylko wszystko przyjmuję na klatę. Nie umiem tego omijać, choć widzę, że też nie we wszystko wchodzę, więc nie jest tragicznie. Ojojejku. Tu jest na razie prosto. Tylko że nie pamiętam taktyki. Nie znam taktyki na bossa tą postacią. Chwila, co jest? On rozwalił bossa i poszedł sobie? Na to wychodzi.
Ale spróbuję sobie tu jeszcze porozwalać różne rzeczy. Popatrzę, co to mi powypada. Może jeszcze tych fioletowych spotkam, bo oni są tak jakby takimi mini bossami, z których też wypada jakiś tam potek. Może wypaść. Bo wypada to dużo powiedziane. Ej, no wychodzi na to, że on to szybko przeleciał i rozwalił. I ja nawet nie zauważyłem. No, pewnie tak jest. No nic, to ja stąd wychodzę. Idę gdzie indziej. Poszukać szczęścia. Lub nieszczęścia. Serio? W ten sposób mnie gro traktujesz? Czy nikt... Dlaczego nikogo nie ma tam, gdzie ja byłem? Nie, dobra, jest ktoś. Ale to troszkę... Aha, bo ja byłem jeszcze gdzie indziej. No okej, ważne, że dotarłem do tych terenów. I mogę szukać dalej kłopotów. <laughs> Szósteczka. Oho, no właśnie o tym mówiłem. Wiem, że z tą panią mogę walczyć biegając wokół niej. O, w ten sposób. Tylko żeby nie za szybko, bo właśnie się w to czerwone mogę wywalić. Z tymi to nie ma żadnej opcji do walki. O. To jest fajne do ten, ale trzeba uważać. Ale to jest taka spokojna walka, nastawiona na zręczność. Nie na za wysokim poziomie, więc bardzo przyjemnie. Woo! No i trzeba uważać na takie sytuacje. Jak się pojawią dwa i wezmą nas w krzyżowy, a później mam jeszcze nadal niewidka mi się kończy, ślepota zostaje i ja nie wiem, <laughs> że już jestem widzialny, bo nie patrzę sobie na ikonkę spela. O, jak ten demon nawala. Pewnie to niewidko się tu większość bossów robi. Okej, co wypadło? To jest dość wysoki. Piąteczka. To nie tak wysoko znowu. Ktoś tu biega, czyli jest tu wyczyszczone względnie. Wejdę tu. Snake Pit na tym terenie. Ciekawe, co to może w tym być. Czy to jest poziom trudności tej ilości tego? Ostatnio na Snake Picie zginąłem sobie. Wow. Ktoś to raszuje.
To chyba nie. <laughs> Ale fajnie, ale dobrze poszło. Wbiłem z gości, ale on musiał być mocny. Dobra, a co ja tu mam? Jejku, mam mocniejszy ten niż mój. Okej. Jakiś coś. <laughs> Nie wiem, co to jest. Ale fajnie, że się udało tak to ładnie zrobić. Jeszcze, czy jest tu napisane, co robi Dex? Nie. Speed. Speed też nie jest napisane. Będzie trzeba się zapoznać, żeby wiedzieć, czy wolę plus 7 speeda, czy plus 7 Dexa. Ale wydaje mi się, że Dexa to jest dla Knighta i to jest bardzo mocne. Jak T8 ma Feat Power 100, to to ma 150, czyli to jest takie T9, coś takiego, ale jakieś rzadkie niby. I co tu jeszcze zostało? Dwa spele drugiego poziomu. To tak sobie. No i mamy Potion of Speed. Nie pamiętam także, jak jest w tej grze działa. Co tu się dzieje? Uuu, ale biba. Jejku, abym się wyglebił. Snake Pit. Wchodzimy na kolejny. Nie pamiętam, jak działa sytuacja, kiedy nam się potki, jakby już mamy tę maksymalną ilość wypitą. Co to jest? To jest jakiś mini bossik? Chyba tak. Co to? Dexterity. Uuu, zaraz zdechnę. Będę próbował zrobić coś, czego nie umiem, czyli raszować. Przebiegać. Przebiegać, przebiegać, przebiegać. I się wywalę na mini bossach. Tak będzie. Chociaż? Snake Oil, HP. Ok, to jest coś do obszarowego leczenia. Więc na siebie też mogę pewnie użyć. Śmiało. Za wcześnie użyłem. O fuck. Okej, tamten gość miał sporo obrażenia. On mi zrobił tą sytuację. Jejku. Ale już jestem bliżej niż dalej. Wystarczy podbiec na niewidce. Tylko nie wiem, w jakiej fazie. Jak te przebiegną pewnie. O teraz. Dlaczego oni mnie widzieli? Fuck!
Mam mało życia. Ono się regeneruje dość powoli. Muszę rozwalić, bo one mnie tutaj naklepały strasznie. Ona ma jakieś fazy, tylko nie za bardzo orientuję się, jak one działają. Wiem, że muszę otoczyć dziadostwem te wężyki, ale one będą cały czas wychodzić, więc walka z nimi to też jest taka niekończąca się opowieść. Więc najlepiej chyba przebiec to naokoło, żeby je minąć i wbić tu na niewidce. A, tylko one mają wywalone na... Oj, zdechnę. Ja tu zdechnę, ja tego nie zrobię. Został mi jeden potionek, ona ma sporo życia. I mnie te małe gówna zniszczą, bo ja nawet na niewidce tam nie jestem w stanie podbiec za skutecznie. Trochę mi się to nie podoba, muszę przyznać, bo wolałbym wiedzieć, jak to działa, co tu robić, żeby się udało, a ja nie wiem. Dobra, to rozwaliłem. Tylko w sumie mogę też troszeczkę na zwłokę grać i czekać, aż mi się to życie zregeneruje i wtedy atakować. No tak jak teraz. Tak, tylko teraz ma tą fazę. Ojejku, ojejku. Musi się udać. Serio? W tej chwili? Jest! Udało się! Sam to zrobiłem. I prawie zginąłem na koniec. Mam drugi potion speeda, który sobie użyję. I kolejną jakąś odznakę. Dobra, czyli jeszcze coś umiem sam zrobić. Wrócę sobie już może do miasta, bo <laughs> troszeczkę nadużyłem mojego szczęścia, mam wrażenie. Choć teraz powinno być za każdym razem. Ojejku, jakaś fajna różdżka ósemka. Dla Necro. Staff of Horror. Bo tu wiem, że dla każdego tego są jeszcze różne. No nic, to wywalę. Wziąłem ósemkę, to wywalę ósemkę. To nie wiem, czy ja chcę wyrzucać. Biję tak. Chodzę szybciej z tym. A Dexterity pewnie mi coś innego zwiększa. No zobaczmy. Jest tu pewnie jakiś attack speed, no nie? A jest, zaliczyło się. Forest Maze. A nie, to Forest Maze. Snake Pits. To jest zaliczone. Stats. Accurate, Sharpshooter. Tu się nic nie zmienia. Ability, to są to nie. Nie wiem, gdzie szukać takich statystyk odnośnie. O! O! A to co to jest? Complete.
O, można zwiększać sobie jeszcze te statystyki o 5 za ukończenie tych poszczególnych dungeonów. Fajne. Total Progress of Rogue. <laughs> Nie mam zbytnio. Dobra, może zostawię to Dexterity, jakoś to tak brzmi potężniej. Active XP bonus. No nie da się ukryć, że tak nie ogarniam zbytnio, co tu się w tej grze dzieje. Przedmioty będę sobie raczej tylko już dla Archera i dla Necro zbierał i odkładał, żeby zawsze mieć jakieś wyższego poziomu. Bo prawdę mówiąc inne mnie nie interesują. To sobie podmienimy, bo szóstka jest gorsza. Tarcza. Wiem, że jej nie użyję, więc... Mystic Wizard Priest. Priesta bym sobie zostawił. Rogue'a to sobie zostawiłem, bo to też jest pod Archera. Czy Huntress. Co ja używałem? Ja już nie wiem nawet. Na pewno czaszka to i to jest ważne. Te. Kolejne otworzyć. Ciekawe, gdzie to się wykupuje. Shop. Click to open. Coś nie działa. Gift chest. Pewnie do shopu muszę jakoś wejść, no nie? Znając życie. Pet yard. Zerknijmy tutaj, bo tu jakoś się coś karmiło, ale nie pamiętam jak i co. Magic Heal, attack close. Chick. Dlaczego tu nie mam tych? O, muszę jakoś tak z boku wjechać. Rising Fury, Electric Decoy. Attack Meat, Electric Decoy. Follow. Dobra, mam teraz peta. Pets. Feed. 30 fame. I co ja ten fame stracę, czy jak to działało? Magic Heal plus 1, heal na fulla. A tym mogę karmić? A nie, to te wszystkim mogę, tylko zależy, ile to ma po 50 feet power, to tak niezbyt. Spróbuję tym. A, ten fame się dostaje, jak się zginie chyba. To, co jest w postaci, jest przyznawane tutaj, więc trzeba ginąć też jakimiś postaciami. Jakoś tak to było. No nic, nakarmiłem sobie swoje zwierzątko, tak? <laughs> Attack meat. Nie wiem, co to robiło. W ogóle nie ogarniam. No nic. Te przedmioty mogę gdzieś oddać, jak sobie odpowiednio pozbieram. Jeszcze zerknę, jakie to były przedmioty.
Daily Quest Room czy Change Skin, Pet Yard, Guild Hall, Gifts. Tego tu mam sporo, ale nie ruszam na razie, póki jakoś tak sobie bardziej nie gram. Wtedy mi się to bardziej przyda. Potions, Upgrade Life. Tu mogę chyba potiony sobie magazynować. Czy jakoś tak. Jak będę miał kolejne, to spróbuję. Daily Quest Room. Tu zaglądnijmy. Gdzieś jeszcze się kupuje, wiem, że zakładki. Tu jest ten sklep cały. See Rewards. Words. Tu są questy. Mark of Geb. Czy jakiś... Co ja mam? Heno? Magno, co tam? Nie podoba mi się rozdzielczość tych przedmiotów, bo ciężko mi jest ogarnąć, które to są które. Może pewnie jak się więcej gra, to jest łatwiej, to jakoś się to bardziej rozpoznaje, ale w moim przypadku to jest ciężko. No nic, to zamknijmy. Jeszcze bym do tego sklepu zaglądnął. Buy gold. 18 zł, 500 golda. A jak wejść w charakter slot, to będzie 4 dychy. W ogóle jestem w gildii, w której byłem 4 lata temu i dalej to wszystko pozostało. To jest ciekawe. Bo chciałbym sobie na przykład do banku dokupić zakładkę. Ale nie wiem w sumie, gdzie są takie rzeczy ciekawe. Lul. Zauważyłem teraz, że sporo przedmiotów można tu za fejma kupić, co dawniej chyba tylko za golda były wystawione przedmioty. I był z tym problem. A ceny w goldzie też były dość śmieszne. A teraz widzę, że jest za fame sporo. Więc sympatycznie. To są klucze. Nie pamiętam, do czego klucze się używało. A ten pan? Shop. O, jest sklep.
Paczki. Vault Boom Bundle Pack. Raz. Co? Co tu tyle kosztuje? A, jak kliknę w click for detail. 6 slotów. 2,5 tysiąca. Aha, czyli gra się nastawia na to, żeby jednak nie magazynować tych przedmiotów. No dobra, rozumiem. No i to by było na tyle w tym odcinku, także nie zginąłem. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć.